Proszę Państwa, problem sam się rozwiązał. Pomarańczowe bardziej mi się podobają, ale niestety okazały się za duże, więc już wiemy, że testujemy Adidasy i zostaną u mnie. Za chwilkę zaczynamy kolejny odcinek, ale lekkie. Do zobaczenia. Ja już w kuźni u mnie tutaj w Citizenie. No i widzicie, pierwsza seria na moich nowych butach. Testuję tylko sześć dych, zrobię dziesięć siadów i sprawdzę, jak to funkcjonuje, jak to działa i czy jest stabilnie. <laughs> Wszystko elegancko, tak jak być powinno, nic się nie ugniata, nie gniecie. Super, polecam. I zaraz wchodzimy na ciężar. Leci?
Leci.
<laughs> Rozgrzewka w toku na sztandze sto kilogramów, żeby tylko dziesięć powtórzeń i dopiero później wejdę na ciężar. Jeszcze nie krzyczę, ale lekkie, bo jeszcze nie jest aż tak lekkie. Czuję, że moje kolana jeszcze nie są dogrzane, dlatego teraz jeszcze jedna seria dogrzewkowa na sto czterdzieści i wtedy już zacznę.
Lżej, do przodu kolana.
No i teraz czuję, że to właśnie była ta seria yy, już dogrzewająca moje kolana. Teraz zacznę, więc do zobaczenia. Teraz żarty się już kończą. Na sztandze sto osiemdziesiąt kilogramów. Cześć. I zobaczcie. Lecę! Uuu.
Jak widzieliście, w ogóle się nie zmęczyłem. Dopiero za chwilę dokładam ciężar, żeby nie było wstydu, więc widzimy się za sekundę.
Do domu, do Torunia i z powrotem.
Dobra, jestem gotowy. pięć dwudziestek na stronę, dwieście dwadzieścia. Tutaj już nie ma żartów. Wszystko, co jest powyżej dwustu, to żarty się kończą. Zobaczcie.
Nie? Bo ostatnio porobiłam w Sopocie ten brzuch. No. No i co? No nic, no ty oglądasz tak, tylko nie pojadę w sobotę. W sobotę od dziesiątej jestem w Miary, więc sobie może skoczę do Sopotu na weekend. Ale nie no, gdzie startować, gdzie ja sama, kluwa. Tak czuję się jak Taka była.
Na pełnym luzie. Jak widzieliście, znowu się nie zmęczyłem. A tak naprawdę trochę się już zgrzałem. Czerwona twarz, ciśnienie doszło. Dajcie mi chwilę odpocząć i zaraz zrobię jeszcze coś fajniejszego. <laughs> Trzymajcie się. Postanowiłem teraz troszeczkę zmniejszyć ciężar, ponieważ to była bardzo fajna seria na dwieście dwadzieścia kilogramów, teraz mam sześć dych. Zobaczcie, mam moją ulubioną ławeczkę. Prosty uda będzie pracował tu od kolana, aż tutaj, po miednicę, po mój pas. Tu się wszystko naciąga ekstremalnie. Zobaczcie. Niskie siady z dziesięć piętnaście razy. Bardzo dokładnie. I lecimy. Takie cztery serie po piętnaście i zmieniamy ćwiczenia. Poprawiamy słabe strony i ekstremalna pompa dalej. Kolana już mam elegancko dogrzane i zobaczcie, co teraz wymyśliłem.
Elegancko na pierwszy raz wystarczy. Pamiętamy najważniejsze. Tylko nie mówcie nikomu. Tętno jeszcze nie wróciło mi do wartości spoczynkowej, ale tu chłopaki mnie już gonią. I zawsze to mam z nimi przechlapane. Ale z drugiej strony bardzo dobrze, bo tutaj się ćwiczy. <laughs> Zobaczcie. Prostopadle stopy. Jedna do przodu, druga tutaj rozchylamy. Zobaczcie. Jestem skierowany tułowiem tam. Odchylam się do tyłu, tak żeby przy zejściu tułów był prosty. I zobaczcie, tu. I oczywiście druga strona. To samo robimy. Prostopadle, zobaczcie. Odkręcam, przysuwam się w tył i lecę. Przodem do was. A! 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 Żartowałem, nic nie boli. <laughs> A tak naprawdę czwórki palą nieziemsko. Po prostu. I takie cztery serie i to jeszcze nie wszystko.
Jesteś gotowy?
Ja jestem zawsze gotowy. <laughs> Zobaczcie, mam przypięte dwie nogi do wyciągów i teraz robimy tutaj unoszenia, żeby krawiec tutaj prosty, tutaj u góry był potężnie zbudowany. To czego mi brakuje. I lecimy. Zobaczcie. Ile jest?
osiemnaście. dwadzieścia. Oczko.
Aaaa! trzydzieści razy i zobaczcie tutaj.
Oczko.
Karol, uśmiechnij się do kamery.
Dla ciebie Celinka zawsze. To ta Celinka, co wczoraj mówiła, ale lekkie.
Ale lekkie.
O tak. <laughs> I takich cztery serie oczywiście i jeszcze będą przywodziciele, żeby tutaj było dużo. I oczywiście nie, nie zapominamy o łydce. Wszystkie ćwiczenia, które dzisiaj zaplanowałem, już się skończyły na czwórkę. Teraz ostatnie, czyli przywodziciele, żeby tutaj było w środku dużo, żeby mi się wszystkie spodnie obcierały. Tak się obcierają. <laughs> Zobaczcie. I lecę mocno. Tu mocno. Duże rozciągnięcie, mocne spięcie tu, żeby się dotknęło.
Tu mi proszę. Dwa.
I oczko. A! O! A! Pięknie boli. Tego samego wam życzę. I łydki wam już się nie pokażę, bo nie zawsze możecie ją zobaczyć. Tym miłym akcentem kończę dzisiejszy odcinek, ale lekkie. Widzimy się już w czwartek i atakujemy mocne karolki, wyciskania i coś ekstremalnego na tricepsy. Tym razem zobaczycie coś naprawdę dobrego. Więc bądźcie czujni, pamiętajcie o popcornie i coli zero przed seansem. Trzymajcie się i nie mówcie nikomu.